Przedpokój także przeszedł sporą metamorfozę. Tutaj była boazeria, która sprawiała, że to pomieszczenie wydawało się ciemne. No i to był taki dość przytłaczający widok. Boazeria została oczywiście pomalowana na biały kolor. Dzięki temu pomieszczenie jest jasne, wizualnie wydaje się większe. Jak się wchodzi do mieszkania, to jest naprawdę przyjemny widok.